Najpierw pozycja. Nie ma błędu. I tak to wygląda. Wiadomo, przekłamuję. To nie jest niebieski, <clears throat> tylko biały. Czysto biały. Ale świeci bardzo podobnie, tylko na bialutko. Teraz jeszcze włączę światło. No, guzik widać, nie? Ale generalnie muszę wyłączyć samą pozycję. Tak będzie lepiej. Teraz widać, że to jest biały, a nie niebieski. Okej. To już się troszeczkę przekłamuje, no ale jest lepiej. No tak to wygląda. Jeszcze pokażę wam jeden myk, jakby ktoś się zastanawiał, czy w to wchodzić, czy nie. Polecam LEDowe kierunkowskazy.